Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy godzina, o której zasypiam, naprawdę wpływa na moją zdrowość? Może nawet na ryzyko poważnych chorób? Większość ludzi skupia się na tym, co jedzą, ile się ćwiczą, jakie suplementy biorą, ale niewielu rozważa transformacyjną moc godziny snu. To może brzmieć dziwnie, ale według światowych ekspertów medycyny snu, kiedy zasypiam każdej nocy, może mieć znacznie większy wpływ na moje samopoczucie, niż kiedykolwiek sobie wyobraziłem. W tym filmie zbadamy 5 zaskakujących prawd o śnie, które światowi eksperci chcą, żeby każdy senior znał. Informacje, które mogą całkowicie zmienić twoją noc i twoje życie. Jeśli już brałeś magnez lub inne leki na sen bez widocznych rezultatów, których się spodziewałeś, nie jesteś sam. Dzisiaj odkryjesz, dlaczego twoja godzina snu może być brakującą częścią układanki i jakie proste zmiany możesz wprowadzić już dziś wieczorem, aby chronić swój umysł i ciało. Zostań ze mną do końca, bo dowiesz się, jak małe zmiany w twojej wieczornej rutynie mogą pomóc ci spać lepiej, zmniejszyć ryzyko poważnych chorób i obudzić się, czując jasność umysłu i pełną energię. To praktyczne i proste kroki, które możesz zacząć dzisiaj. I różnica, którą zrobią, może cię naprawdę zaskoczyć. Większość słyszy, że musi wyspać się wystarczająco, ale niewielu rozumie, że dokładna godzina, o której idziesz spać, może być równie ważna jak liczba godzin snu. Badacze z ośrodków snu odkryli, że seniorzy, którzy zawsze śpią w określonym oknie czasowym, zazwyczaj między 21 a 23, doświadczają znacznie bardziej restoracyjnego snu i głębszej regeneracji ciała niż ci, którzy śpią o zmiennych godzinach i późno zasypają. Widzisz, twoje ciało podlega naturalnemu zegarowi biologicznemu zwanym rytmem dobowym. Jest tak potężny, że kontroluje nie tylko to, kiedy czujesz senność, ale także to, jak twoje komórki się regenerują, jak funkcjonują twoje hormony i jak twój system immunologiczny cię chroni. Kiedy podążasz za naturalnym rytmem swojego ciała i śpisz mniej więcej o tej samej godzinie każdej nocy, tworzysz warunki do głębokiego i orzeźwiającego snu, takiego, który pomaga twojemu ciału walczyć z chorobami, naprawiać uszkodzenia i zachować ostrość pamięci. Jest w tym coś pięknego, spokój konsekwencji. Z wieloma seniorami, z którymi rozmawiałem, ludźmi w wieku 70 i 80 lat, odkryłem, że utrzymanie regularnego harmonogramu snu daje im więcej energii w ciągu dnia i stałe poczucie dobrostanu. Pozwól mi ci powiedzieć o Mary, mojej przyjaciółce z 75 lat. Przez lata walczyła z niespokojnymi nocami i zagmatowanymi porankami. Kiedy zaczęła zawsze zaścinać o 22, Zauważyła prawdziwą zmianę w swojej czystości umysłu, a nawet w nastroju. Nie zmieniła diety, nie zaczęła nowych suplementów. Po prostu honorowała naturalny rytm swojego ciała i to zmieniło wszystko. Niektóre badania sugerują, że utrzymanie konsekwentnego harmonogramu snu może nawet zmniejszyć ryzyko rozwoju poważnych chorób. Chociaż badania zawsze są w toku, dowody wskazują na jasną wiadomość. Dostosowanie godziny snu do naturalnego zegara twojego ciała to łagodny i potężny krok do ochrony zdrowia i długowieczności. Nie chodzi o doskonałość czy nigdy nie siedzenie do późna na specjalne okazje. Chodzi o konsekwencje. Znalezienie godziny, która ci odpowiada i trzymanie się jej najlepiej jak potrafisz. A korzyści nie kończą się w nocy. Gromadzą się tydzień po tygodniu, aż zauważysz lżejszy krok rano, jaśniejsze myśli i większe poczucie kontroli nad swoim zdrowiem. Światło odgrywa znacznie większą rolę w jakości twojego snu, niż większość ludzi wyobraża sobie. Rodzaj i moment ekspozycji na światło w ciągu dnia określa warunki do głębokiego i nieprzerwowego snu lub całkowicie zaburzonego. Nasze mózgi są zaprogramowane, aby podążać za rytmami słońca. Poranne światło wysyła potężny sygnał, że czas być czujnym i aktywnym, podczas gdy ciemność wieczorem delikatnie pcha nas ku odpoczynkowi i regeneracji. Wielu czołowych badaczy snu odkryło, że seniorzy, którzy wychodzą, aby złapać naturalne słońce na początku dnia, doświadczają znacznie bardziej odpoczywających nocy niż ci, którzy zostają w domu. Zaledwie 20 lub 30 minut porannego światła może zresetować twój wewnętrzny zegar, ułatwiając zaśnięcie i obudzenie się o stałych godzinach. Ten prosty zwyczaj może pomóc przynieść czas snu w zgodzie z naturalnymi potrzebami twojego ciała. Ale jest ciemna strona. Sztuczne światło wieczorem, szczególnie z ekranów, telewizja, tablety i smartfony, może być ukrytym wrogiem dobrego snu. Niebieskie światło tych urządzeń mówi twojemu mózgowi, aby pozostał czujny, nawet gdy twoje ciało błaga o odpoczynek. Seniorzy, którzy relaksują się oglądając telewizję do późna lub przewijają telefon w łóżku, często siebie widzą czuwających długo po zgaszeniu świateł. Pozwól mi ci opowiedzieć o Jerzym, moim 80-letnim sąsiedzie. Przez lata miał trudności z zaśnięciem i utrzymaniem snu. Po dowiedzeniu się o wpływie światła, zaczął swoje poranki na werandzie, wchłaniając światło dzienne i przeszedł na czytanie książki wieczorem, zamiast oglądania telewizji do późna. W ciągu kilku tygodni jego sen stał się głębszy, a budził się z większą jasnością umysłu i skupieniem niż od lat. Nie musisz reformować całej swojej rutyny. Małe zmiany, poranny spacer lub wyłączenie ekranów godzinę przed snem mogą zrobić dużą różnicę. Jeśli zastanawiam się, dlaczego się przewracasz i wiercisz, albo budzisz się niespokojny, światło może być brakującą częścią. Przez lata wielu z nas szukało suplementów, zwłaszcza magnezu, jako odpowiedzi na niespokojne noce. Półki są pełne butelek obiecujących głębszy sen i spokojne sny. Jednak światowi eksperci medycyny snu podnoszą słowo ostrożności. Chociaż suplementy mogą pomóc niektórym, często brakuje im głębszego źródła, niekonsekwentne rutyny i nieprawidłowe godziny snu. Badania pokazują, że przyjmowanie magnezu lub innych popularnych suplementów na sen nie kompensuje całkowicie spania o różnych godzinach każdej nocy lub zbyt późnego kładania się do łóżka. Twoje ciało pragnie przewidywalności, a twój wewnętrzny zegar reaguje znacznie lepiej, gdy ustalasz konsekwentne rytmy. Wyobraź sobie orkiestrę rozgrzewającą się przed koncertem. Każdy instrument musi stroić się do tego samego dźwięku, albo muzyka rozpada się. Twój wewnętrzny zegar działa dokładnie w ten sposób. Bez regularnej rutyny, nawet najlepiej intencjonowany suplement może tylko tyle zrobić. Pozwól mi opowiedzieć o Lindzie, 68-letniej, która spróbowała praktycznie każdego suplementu na sen, jaki istnieje. Zmieniała marki, zwiększała dawki, czytała wszystkie recenzje. Wciąż budziła się leniwa i walczyła z zapamiętywaniem. Kiedy zdecydowała się ustanowić regularny harmonogram snu, unikać nocnych przekąsek i stworzyć spokojny rytuał, czytanie, miękką muzykę, pisanie notatki wdzięczności, jej sen się przekształcił. Suplementy stały się mniej ważne, ponieważ jej ciało wreszcie wiedziało, czego oczekiwać każdej nocy. To nie oznacza, że magnez lub inne naturalne lekarstwa są bezużyteczne. Dla niektórych mogą zapewnić delikatne wsparcie, szczególnie jako część dobrze opracowanej wieczornej rutyny. Ale najważniejsza zmiana, ta, na którą eksperci naciskają ponad wszystko, to honorowanie naturalnego przepływu twoich dni i nocy. Ustalenie konsekwentnej godziny snu, stworzenie spokojnego okresu przed snem i poszanowanie sygnałów twojego ciała zawsze będą miały największy wpływ. Twój mózg jest niezwykle adaptowalny. Kiedy otrzymuje stabilne sygnały, wie dokładnie, kiedy wejść w tryb snu, wzmacniając pamięć i naprawiając się. Rutyna nie tylko pomaga zasnąć szybciej, pozwala obudzić się odrodzonym z jaśniejszymi myślami i lżejszym sercem. Małe korekty dokonane z intencją mogą zrobić największą różnicę. Następnym razem, gdy będziesz kuszony kupnem innego leku na sen, pamiętaj, prawdziwą podstawą lepszego odpoczynku jest stabilna i opieka rutyna.
Niewielu ludzi zauważa, że godzina twojej kolacji może wpłynąć na jakość snu tak samo jak twoja rutyna snu. To, co i kiedy jesz, sygnalizuje twojemu ciału, czy czas się przygotować do głębokiego odpoczynku, czy pozostać czujnym i gotowym. Wielu czołowych ekspertów snu teraz sugeruje, że późne posiłki lub ciężkie przekąski zbyt blisko godziny snu mogą utrzymać twoje ciało w funkcjonowaniu, trawieniu jedzenia zamiast wchodzenia w tryb regeneracji. Kiedy twój żołądek jest zajęty trawieniem dużego posiłku o północy, twoje ciało kieruje energię na przetwarzanie jedzenia zamiast naprawy komórek, eliminacji toksyn i przeładowania systemu immunologicznego. To często skutkuje lżejszym i bardziej zaburzonym snem. Możesz się rzucać i wiercić lub obudzić się czując się leniwy nawet po całej nocy w łóżku. Przez lata widziałem wielu przyjaciół i sąsiadów, ludzi w wieku 70-80 lat i starszych, znalazło ulgę po prostu przesunięciu kolacji wcześniej i pominięciu nocnych przekąsek. Pozwól mi opowiedzieć o Henryku, 82-letnim, który kochał swoją miskę lodów wieczorem, oglądając wiadomości. Przez lata widział się niespokojny w nocy, często budzący się z niestrawności i zagmatowanym umysłem rano. Kiedy zaczął jeść kolację przed 19 i zamienić swoją słodycz na uspokajającą filiżankę ziołowej herbaty, jego noce diametralnie się zmieniły. Spał bardziej solidnie, budził się odrodzony, a nawet zauważył, że jego pamięć z czasem się polepszała. Nauka to potwierdza. Jedzenie zbyt późno myli rytm dobowy twojego ciała, wysyłając mylące sygnały o tym, czy czas spoczynku, czy pozostania aktywnym. Wcześniejsze i lżejsze kolacje pozwalają twoim systemom powoli się spowolnić, uwalniając twój mózg i ciało do głębokich prac uzdrawiających podczas snu. Nawet tak mała zmiana może wspierać nie tylko twój nocny odpoczynek, ale twoją długoterminową zdrowość, odporność immunologiczną i jasność umysłu. Nie musisz wszystko reformować naraz. Nawet przesunięcie kolacji zaledwie godzinę wcześniej lub wybór lżejszych i łatwiej strawnych potraw może mieć zauważalny efekt. Nie chodzi o ograniczenie lub doskonałość, chodzi o honorowanie delikatnego rytmu, który wspiera twój najlepszy sen i zdrowie. Podczas gdy większość skupia się na godzinie, o której idziesz spać, niewielu zauważa, że godzina, o której budzisz się każdego ranka, może być równie ważna dla budowania trwałego restoracyjnego snu. Eksperci w medycynie snu odkryli, że utrzymanie konsekwentnej godziny przebudzenia, nawet w weekendy lub po trudnej nocy, pomaga zakotwiczać twój naturalny rytm, czyniąc znacznie łatwiejsze zaśnięcie, utrzymanie snu i obudzenie się odrodzonym dzień za dniem. Kiedy budzisz się o tej samej godzinie każdego ranka, Twoje ciało ustawia swój wewnętrzny zegar dobowy w niezawodny wzór. Ta przewidywalność mówi twojemu umysłowi i ciału, kiedy uwolnić prawe hormony, dostosować temperaturę ciała i rozpocząć złożone procesy naprawy, które zachodzą podczas snu. Seniorzy, którzy honorują konsekwentną, porządną rutynę, często mówią, że czują się bardziej ostrzy, bardziej pewni i bardziej pod kontrolą, nawet jeśli czasami mają niespokojną noc. Pozwól mi powiedzieć ci o Marcie, 74-letniej, która spędziła lata gądząc sen, zmieniając, kiedy zasnęła, próbując nowych suplementów, martwić się każdą niespokojną nocą. Jej lekarz zasugerował, że ustawi alarm na tę samą godzinę każdego ranka, deszcz czy świecenie słoneczne i utrzyma tę rutynę stabilną. Początkowo była sceptyczna, ale w ciągu tygodni zauważyła prawdziwą zmianę. Nie tylko zasnęła szybciej, ale budziła się czując się lżejsza, bardziej szczęśliwa i gotowa do zmierzenia się z dniem z jasnością i spokojem. Konsekwentna godzina przebudzenia działa jak kotwica, trzymając resztę harmonogramu na miejscu. Wspomaga lepszą trawienie, bardziej stabilne humory i jaśniejsze myślenie. Wiele badań teraz pokazuje, że nieregularne wzory snu, spanie do późna jednego dnia, wczesne wstawanie następnego, mogą spowolnić proces uzdrawiania ciała i nawet zwiększyć ryzyko pewnych chorób przewlekłych. Jest mądrość w starym powiedzeniu: wcześnie spać, wcześnie wstać. Ale istota rzeczy to konsekwencja, nie doskonałość. Jeśli ustalasz delikatną rutynę, budząc się o tej samej godzinie każdego ranka, twoje noce naturalnie staną się bardziej odpoczywające, a twoje dni bardziej żywe. Korzyści rozprzestrzeniają się na każdą część twojego życia. Pamięć, nastrój, nawet twoje relacje z bliskimi. Jeśli czujesz się zniechęcony lub sfrustrowany swoim snem, zacznij od tego małego kroku. Wybierz godzinę przebudzenia, która wydaje się realistyczna i delikatna i staraj się utrzymywać przez kilka tygodni. Możesz być zaskoczony, jak bardziej pewny, bardziej jasny i bardziej pod kontrolą będziesz się czuć, niezależnie od wieku lub okoliczności. Dotarliśmy do końca tego wideo i chcę Cię zachęcić do refleksji nad 5 kluczowymi lekcjami, które zbadaliśmy dotyczącymi godziny snu i zdrowia. Który z tych kroków wydaje się bardziej możliwy w Twoim własnym życiu? Być może będzie to ustalenie konsekwentnej godziny snu, łapanie trochę więcej słońca rano, utrzymanie konsekwentnej godziny przebudzenia lub wybór lżejszych posiłków wieczorem. Cokolwiek to będzie, pamiętaj, masz moc kształtowania swojej rutyny i ochrony swojego dobrostanu. Niezależnie od wieku lub punktu wyjścia, nauka jest jasna. Godzina snu to znacznie więcej niż szczegół. To fundament zdrowszego ciała, jaśniejszego umysłu i nawet dłuższego i bardziej żywego życia. Nie musisz zmieniać wszystkiego na raz. Małe i konsekwentne zmiany mogą przynieść ci pokój, energię i pewność, na którą zasługujesz każdego dnia. Dziękuję za bycie z nami dzisiaj. Chętnie Cię wysłuchamy. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, którą dzisiaj nauczyłeś się i jak planujesz ją wykorzystać w swoim życiu. Twoje myśli są dla nas ważne, więc nie wahaj się nimi dzielić. Czytanie Twoich komentarzy daje nam dużą motywację i zachętę. Jeśli spodobało Ci się to wideo i uważasz go za przydatne, proszę, polub, subskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pomaga nam w dalszym tworzeniu dobrej treści do informowania i inspirowania Ciebie. Dziękuję za oglądanie. Nie możemy się doczekać zobaczenia Cię w następnym wideo.